Też masz wrażenie, że robisz, ale wszystko jest jakby nie tak.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux.
Każdy napotkany człowiek, obejrzany short, przeczytany post cicho w głowie mówi: myślisz źle, malujesz źle, mówisz źle.
Vade retro Satana!
Też tak mam, jakby wszystko próbuje mnie zranić, spowodować, że nie chcę malować ikon, tworzyć, pomagać, bo źle mówię, strasznie maluję, nie umiem języka.
Numquam suade mihi vana sunt malaque libas, ipse venena bibas.
Wczoraj czara mi się przelała, no co jest, serio, wszystko źle, nie tak?
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux.
Przypomniała mi się modlitwa świętego Benedykta. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux.
Vade retro Satana!
Krzyż święty niech będzie mi światłem, smok do mnie niech nie mówi.
Numquam suade mihi vana sunt malaque libas, ipse venena bibas.
Tak, to nie ja jestem beznadziejny, a ktoś tu próbuje przejąć moje myślenie. Dlatego maluję dziś medalion świętego Benedykta na skrzyniach poamunicyjnych i modlę się: Vade retro satana, idź precz szatanie, niech krzyż będzie moim światłem.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Vade retro Satana!
Pomódl się ze mną tą modlitwą, a tłumaczenie znajdziesz w podpisie.
Numquam suade mihi. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Vade retro Satana! Numquam suade mihi vana sunt malaque libas, ipse venena bibas.